Rozdział 24. Przez następne trzy dni jechali wciąż wąwozem i zawsze w górę. Dni były przeważnie upalne, nocy na przemian chłodne albo parne. Zbliżała się pora drżysta. Z za widnokręgu wysuwały się tu i ówdzie chmury, białe jak mleko, ale głębokie i zawalne. Stronami widać było już smugi drżu i dalekie tęcze. Nad ranem trzeciego dnia jedna z takich chmur pękła nad ich głowami jak beczka. Z której zleciała obręcz i pokropiła ich ciepłym i obfitym, ale na szczęście krótkotrwałym deszczem. Potem pogoda uczyniła się jednak piękna i mogli jechać dalej. Pętarki ukazywały się znów w takiej ilości, że Staś strzelał do nich nie zsiadając z konia i zabił w ten sposób pięć sztuk, co licząc nawet z sabą aż nadto starczyło na jednorazowy posiłek. Podróż w odświeżonym powietrzu nie była wcale uciążliwa, a obfitość zwierzyny i wody usuwała obawę głodu i pragnienia. W. ogóle szło im łatwiej, niż się spodziewali, to też Stasia nie opuszczał. Dobry humor i jadąc obok dziewczynki gwarzył z nią wesoło, a chwilami i żartował. Wiesz co, Nel, mówił, gdy na chwilę zatrzymali konie pod wielkim drzewem chlebowym. Z którego kalizmę obcinali podobne do ogromnych melonów owoce, czasem mi się zdaje, że ja jestem błędny rycerz. A co to jest błędny rycerz? zapytała Nel, zwracając ku niemu swą śliczną główkę. Dawno, dawno temu, w średnich wiekach, byli tacy rycerze, którzy jeździli po świecie i szukali przygód. Walczyli z olbrzymami i smokami i wiesz? Każdy miał swoją damę, którą opiekował się i której bronił. To ja jestem taka dama. Staś zastanowił się przez chwilę, po czym odrzekł, Nie, tyś na to za mała. Tamte wszystkie były dorosłe. I ani przez głowę mu nie przeszło, że może żaden błędny rycerz nie uczynił tyle dla swojej damy, ile on dla tej małej siostrzyczki. Po prostu wydawało mu się, że to, co czynił, rozumiało się samo przez się. Lecz Nelu czuła się pokrzywdzona jego słowami. Więc wysunąwszy z nadąsaną mimką usta rzekła. A mówiłeś raz w pustyni, że postąpiłam jako osoba trzynastoletnia? Aha. No to raz, ale masz lat osiem. To za dziesięć będę miała osiemnaście. Wielka rzecz. A ja dwudziesty czwarty. W takim wieku człowiek nie myśli już o żadnych damach, bo ma co innego do roboty. Rozumie się. A co będziesz robił? Będę inżynierem albo marynarzem, albo jeśli w Polsce będzie wojna, to pojadę się bić jak mój ojciec. Ona zaś spytała niespokojnie: Ale wrócisz do port Saidu? Pierwej musimy tam powrócić oboje. Do tatusia, odpowiedziała dziewczynka. I oczy jej zamgliły się smutkiem i tęsknotą. Na szczęście nadleciało w tej chwili statko prześlicznych papług szarych z różowymi głowami i z różową potrzewką pod spodem skrzydeł. Dzieci zapomniały natychmiast o poprzedniej rozmowie i poczęły śledzić oczyma ich lot. Statko zakręciło nad grupą euforbii i spadło na rosnący opodal sykomor, wśród którego gałęzi rozlegały się zaraz głosy podobnie do gadatliwej narady lub kłótni. To są papugi, które najłatwiej uczą się mówić, rzekł Stasi, gdy zatrzymamy się gdzie na dłużej postaram się złapać taką dla Ciebie. Ostasiu. Dziękuję! odpowiedziała z radością Nel. Będzie się nazywała Daisy. Tymczasem mea i Kali, naobcinawszy owoców z chlebowca, obładowali nimi konie i mała karawana ruszyła dalej. Po południu zaczęło się jednak znów chmurzyć i chwilami przelatywały krótkie drże napełniając wodą wszystkie załamy i wgłębienia gruntu. Kali przepowiedział wielką ulewę, więc Stasiowi przyszło do głowy, że wąwóz, który zacieśniał się znów coraz bardziej, nie będzie dość 157 bezpiecznym na noc schronieniem, albowiem zmienić się może w potok. Z tego powodu postanowił nocować na górze, a postanowienie to ucieszyło Inel, zwłaszcza gdy wysłany na zwiady Kali powrócił i oświadczył, że niedaleko znajduje się lasek złożony z rozmaitych drzew. A w nim dużo małych małpek, nie tak brzydkich i złych jak pawiany, które spotykali dotychczas. Trafiwszy zatem na miejsce, w którym ściany skalne były niskie i rozchylały się łagodnie, wyprowadzili konie i zanim się ściemniło, roztasowali się na nocleg. Namiot Nel stanął w miejscu wysokim i suchym, pod wielkim kopcem termitów, który zamykał całkiem przystęp z jednej strony i ułatwiał przez to robotę zeriby. Blisko wznosiło się potężne drzewo o szeroko rozpostartych konarach, ten zaś, okryte gęstym liściem, mogły dać dobrą ochronę od deszczu. Przed zeribą rosły pojedyncze kępy drzew, a dalej zbity i powiązany pnączami las, ponad którym wystrzelały wysoko korony jakichś dziwacznych palm, podobne jakby do olbrzymich wachlarzy albo do rozwiniętych pawich ogonów 17. Staś dowiedział się od Kalego, że przed drugą porą drżystą, a więc w jesieni, niebezpiecznie jest nocować pod tymi palmami, albowiem dojrzałe wówczas. Ogromne ich owoce obrywają się niespodzianie i spadają ze znacznej wysokości z taką siłą, że mogą zabić człowieka, a nawet i konia. Obecnie jednak owoce były dopiero w zawiązku i z dala. Zanim słońce zaszło, widać było pod koronami śmigające małe małpeczki, które w wesołych skokach uganiały się wzajem za sobą. Staś wraz z Kalim przygotowali wielki zapas drzewa, tak aby starczyło go na całą noc, a ponieważ chwilami zrywały się silne podmuchy gorącego wiatru, więc wzmocnili bekołkami, które młody murzyn pozaostrzał mieczem gephra i pozatykał w ziemię. Ostrożność ta nie była wcale zbyteczna, gdyż silny wicher mógł porozrzucać kolczaste gałęzie, z których wzniesiona była zeriba, i ułatwić napad drapieżnikom. Jednakże zaraz po zachodzie słońca wiatr ustał. Natomiast powietrze stało się parne i ciężkie. W przerwach między chmurami przeświecały z początku tu i ówdzie gwiazdy, ale następnie noc zapadła zupełnie czarna, tak że na krok nie było nic widać. Mali siedemnaście sisyfus z Pinachristi. Wędrowcy zgromadzili się przy ogniu, nasłuchując wrzasków i skrzyczenia małp, które w pobliskim lesie czyniły prawdziwy jarmark. Wtórowało im skomlenie szakali i rozmaite inne nieznane głosy, w których znać było niepokój i strach przed tym, co pod osłoną ciemności grozi w puszczy każdej żywej istocie. Nagle zrobiło się cicho jak makiem siał. Albowiem w mrocznych głębinach rozległo się stękanie lwa. Konie, które pasły się opodal wśród młodej dżungli, poczęły zbliżać się do światła, podskakując na spętanych przednich nogach. Waleczny zaś zwykle saba zjeżył sierść i z wciśniętym ogonem tulił się do ludzi szukając widocznie ich opieki. Stękanie rozległo się znowu, rzekłbyś, spod ziemi, głębokie, Ciężkie, wysilone, jakby zwierz z trudnością wydobywał je ze swych potężnych płuc. Szło nisko nad ziemią, na przemian wzmagało się i cichło, przechodząc chwilami w głuche, ogromnie posępne jęki. Kali, dorzuć do ognia, ozwał się Stasi. Murzyn dorzucił tak skwapliwie na ognisko naręcze gałęzi, że naprzód buchnęły całe snopy iskier, po czym dopiero strzelił w górę wysoki płomień. Stasiu, lew nas nie napadnie. Prawda, szeptała Nel, pociągając chłopca za rękaw. Nie, nie napadnie. Patrz, jaka zeriba wysoka. I mówiąc tak, wierzył istotnie, że niebezpieczeństwo im nie grozi, ale lękał się o konie, które coraz bliżej cisnęły się do płotu i mogły go stratować. Tymczasem stękanie przeszło w przeciągły, grzmiący ryk, od którego truchleje wszelkie żywe stworzenie, a ludziom. Nawet nieznającym tryfogi drgają tak nerwy, jak drgają szyby od dalekich strzałów armatnich. Staś rzucił przelotne spojrzenie na Neli widząc jej trzęsącą się bródkę i wilgotne oczy rzekł. Nie bój się. Nie płacz. A ona odpowiedziała tak samo jak niegdyś w pustyni. Ja nie chcę płakać. Tylko mi się. Oczy pocą. Oj! Ostatni wykrzyk wyrwał jej się z ust dlatego, że w tej chwili od strony lasu zagrzmiał drugi ryk jeszcze potężniejszy od pierwszego. Bo bliższy. Konie poczęły wprost pchać się na zeribę i gdyby nie długie i twarde jak stal kolce akacjowych gałęzi, byłyby ją 159. Przełamały. Caba warczał i zarazem drżał jak liść, kali zaś jął. Powtarzać przerywanym głosem. Panie. Dwa. Dwa. 2. Alwy, poczuwszy się wzajem, nie ustawały teraz ryczeć i straszliwy koncert trwał w ciemnościach ciągle, albowiem gdy jeden zwierz milknął, poczynał drugi. Staś nie mógł wkrótce rozpoznać, skąd dochodzą ich głosy, gdy szecho powtarzało je w wąwozie, skała odsyłała je skalę, szły górą i dołem, napełniały las dżunglę, nasycały całą ciemność grzmotem i trwogą. Jedna tylko rzecz zdawała się chłopcu pewna, a mianowicie, że zbliżały się coraz bardziej. Kali zmiarkował również, że lwy obiegają obodzowisko zataczając coraz mniejsze kręgi i że powstrzymywane od napadu tylko blaskiem płomienia, wypowiadają rykiem swe niezadowolenie i obawę. Widocznie jednak i on sądził, że niebezpieczeństwo grozi jedynie koniom, gdyż rozstawiwszy palce rzekł: wyzabić jeden. Zabić dwa, nie wszystkie. Nie wszystkie. Dorzuć do ognia, powtórzył Staś. Buknął znów żywszy płomień. Ryki ustały nagle. Ale Kali podniósł głowę i patrząc w górę począł nasłuchiwać. Co tam? zapytał Staś. Deszcz, odrzekł Murzyn. Staś nastawił z kolei uszu. Konary drzewa osłaniały namiot i całą zeribę, więc na ziemię nie spadła jeszcze żadna kropla. Ale w górze słychać było szelest liści, ponieważ parnego powietrza nie poruszał. Najmniejszy powiew, łatwo się było domyślić, że to deszcz poczyna szemrać w gęstwinie. Szelest wzmagał się z każdą chwilą i po niejakim czasie dzieci ujrzały krople spływające z liści, podobne przy blasku ognia do wielkich różowych pereł. Jak przepowiedział Kali, rozpoczynała się ulewa. Szelest zmienił się w szum. Spadało coraz więcej kropel, a wreszcie przez gęstwę poczęły przenikać całe sznurki wody. Ognisko pociemniało. Próżno Kali dorzucało całe naręcza. Z. Wierzchu mokre gałęzie dymiły tylko, a od spodu usyczały węgle, i płomień co się wzmógł, to przygasał. Gdy ulewa zaleje ogień, będzie nas zbroniła jeszcze zeryba. Rzekł Staś dla uspokojenia Nel. Po czym wprowadził dziewczynkę pod namiot i otulił ją pledem, ale sam wyszedł co prędzej, gdyż krótkie, urywane ryki ozwały się na 160. Nowo. Tym razem rozległy się one znacznie bliżej i brzmiała w nich jakby radość. Ulewa potężniała z każdą chwilą. Deszcz dudnił po twardych liściach na baku i pluskał. Gdyby ognisko nie było pod osłoną konarów, byłoby zgasło od razu. Ale i tak unosił się nad nim przeważnie dym, wśród którego przebłyskiwały wąskie, błękitne płomyki. Kali dał za wygraną i nie dokładał więcej suszu. Natomiast, zarzuciwszy naokoło drzewa powróz, wspinał się za pomocą niego coraz wyżej po pniu. Co robisz? zawołał Stasi. Kali włazić na drzewo. Po co? krzyknął chłopiec, oburzony samolubstwem murzyna. Jasna. Przeraźliwa błyskawica rozdarła ciemność, a odpowiedź. Kalego zgłuszył nagły grzmot, który wstrząsnął niebem i puszczą. Jednocześnie zerwał się wicher, targnął konarami drzewa, rozmiótł w mgnieniu oka ognisko, porwał rozżarzone jeszcze pod popiołem węgle i wraz ze snopami iskier poniósł je w dżunglę. Nieprzebita ciemność ogarnęła chwilowo obozowisko. Straszna podzwrotnikowa burza rozszalała się na ziemi i niebie. Grzmot następował po grzmocie, błyskawica po błyskawicy. Krwawe zygzaki piorunów rozdzierały czarne jak kir niebo. Na pobliskich skałach pojawiła się dziwna, błękitna kula, która przez czas jakiś toczyła się wzdłuż wąwozu, a następnie buchnęła oślepiającym światłem i pękła z hukiem tak okropnym, iż zdawało się, że skały rozsypią się w proch od wstrząśnienia. Potem znów nastała ciemność. Staś zląkł się o i poszedł łomackiem do namiotu. Namiot, osłonięty kopcem termitów i olbrzymim pniem, stał jeszcze, ale pierwsze silniejsze uderzenie wichru mogło potargać sznury i ponieść go Bóg wie dokąd. A wicher to opadał, to zrywał się ze wściekłą siłą, niosąc fale dżdżu i całe chmary liści i gałęzi nałamanych w pobliskim lesie. Stasia ogarnęła rozpacz. Nie wiedział. Czy zostawić neli w namiocie, czy ją z niego wyprowadzić. W pierwszym razie mogła zaplątać się w sznury i zostać porwana wraz ze zwojami płótna, w drugim groziło jej przemoczenie i także porwanie, gdyż i staś lubo bez porównania silniejszy, z największym trudem utrzymywał się na nogach. Sprawę rozstrzygnął wicher, który w chwilę później porwał dach namiotu. Płócienne ściany nie dawały już żadnego schronienia. Nie 161. Pozostawało nic innego, jak czekać na przejście burzy, w ciemnościach, wśród których krążyły dwa lwy. Staś przypuszczał, że może i one schroniły się w pobliskim lesie przed nawałnicą, ale był zupełnie pewien, że po jej przejściu wrócą. Grozę położenia zwiększało i to, że wiatr rozmiótł do szczętu Zeribę. Wszystko groziło zgubą. Strzelba Stasia nie mogła przydać się na nic. Jego energia również. Wobec burzy, piorunów, huraganu, dżdżu, ciemności i wobec lwów, które przytaiły się może o kilka kroków, czuł się bezbronny i bezradny. Szarpane wichrem płócienne ściany oblewały ich ze wszystkich stron wodą, więc otoczywszy ramieniem Nel wyprowadził ją z namiotu, po czym oboje przytulili się do pnia na baku czekając śmierci lub Bożego zmiłowania. A wtem, między jednym a drugim uderzeniem wiatru, doszedł ich głos kalego zaledwie dosłyszalny wśród pluskania dżdżu. Panie wielki, na drzewo, na drzewo. I jednocześnie koniec spuszczonego z góry mokrego sznura dotknął ramienia chłopca. Przywiązać Bibi, a Kali ją wciągnąć, wołał dalej murzyn. Staś nie wahał się ani chwili, otuliwszy nelwo i łokiem, by powrót nie wpił się w jej ciało. Obwiązał ją nim w pasie, następnie podniósł na wyciągniętych ramionach w górę i zawołał. Ciągnij! Pierwsze konary drzewa wyrastały dość nisko, więc powietrzna podróż Nel trwała krótko. Kali chwycił ją niebawem swymi silnymi rękoma i umieścił między pniema olbrzymim konarem, gdzie było dość miejsca nawet i na pół tuzina takich drobnych istotek. Żaden wiatr nie mógł jej stamtąd wydmuchnąć. Aprócz tego, chociaż po całym drzewie spływała woda, jednakże gruby na kilkanaście stóp pień chronił ją przynajmniej od nowych fal deszczu, niesionych przez wicheru kośnie. Zabezpieczywszy małą Bibi, Murzyn, spuścił znów powróz dla Stasia, lecz jak kapitan, który z tonącego okrętu ustępuje ostatni, kazał władzić przed sobą mei, Kali nie potrzebował jej wcale ciągnąć gdyż w jednej chwili wdrapała się po powrozie z taką wprawą i zręcznością, jakby była rodzoną siostrą szympansa. Stasiowi poszło znacznie trudniej, lecz i on dość był na to dobrym gimnastykiem, by przezwyciężyć ciężar własnego ciała oraz strzelby i kilkunastu naboi, którymi napełnił. Kieszenie. W ten sposób wszyscy czworo znaleźli się na drzewie. Staś tak przyzwyczaił się myśleć w każdym położeniu o Nel. Że i teraz zajął się przede wszystkim sprawdzeniem, czy jej nie grozi upadek, czy ma dosyć miejsca i czy może wygodnie się położyć. Uspokojony pod tym względem, począł łamać głowę, jakby zabezpieczyć ją od deszczu. Ale na to nie było rady. Zbudować jakiś daszek nad jej głową byłoby łatwo w dzień, ale teraz otaczała ich taka ciemność, że nie widzieli się wzajem wcale. Gdybyż przynajmniej ta burza przeszła i gdyby udało się rozpalić ogień, można by osuszyć ubranie anele. Staś z rozpaczą myślał, że przemoczona do ostatniej nitki dziewczynka dostanie niezawodnie na zajutrz pierwszego ataku febry. Bał się, że nad ranem, po burzy, zrobi się chłodno, jak bywało poprzednich nocy. Dotychczas jednak uderzenia wiatru były raczej gorące i deszcz jak ugrzany. Dziwiła tylko Stasia jego uporczywość. Gdyż wiedział, że burze podzwrotnikowe im bardziej szaleją. Tym trwają krócej. Po długim dopiero czasie ucichły grzmoty i uderzenia wiatru osłabły, ale deszcz padał ciągle. Mniej wprawdzie ulewny niż poprzednio, ale ciężki i tak gęsty, że liście na baku nie dawały żadnej przed nim ochrony. Z dołu dochodził szum wody, jakby cała dżungla zmieniała się w jedno jezioro. Staś pomyślał, że w wąwozie czekałaby ich śmierć niechybna. Ogromnym żalem przejmowała go też myśl, co się stanie z Sabą i nie śmiał mówić o nim z Nel. Miał wszelako trochę nadziei, że zmyślny pies znajdzie bezpieczny przytułek wśród skał sterczących nad wąwozem, nie było jednak możliwości przyjść mu z jakąkolwiek pomocą. Siedzieli więc jedno przy drugim wśród rozłożystych konarów, moknąc i czekając dnia. Po upływie jeszcze kilku godzin powietrze poczęło się ochładzać i deszcz na koniec ustał. Woda spłynęła też już widocznie po pochyłości na niższe miejsca, gdyż nie było słychać plusku niż szumu. Staś zauważył poprzednich dni, że Kali umie rozniecić ogień nawet z mokrych gałęzi. Przyszło mu więc do głowy, by kazać Murzynowi zejść i spróbować, czy mu się to nie uda i tym razem. Lecz w chwili, w której zwrócił się do niego... Stało się coś takiego, co wszystkim czworgu zmroziło krewy w żyłach. Oto głęboką ciszę nocną rozdarł nagie kwik koński, straszny, przeraźliwy, pełen bólu, trwogi i śmiertelnego przerażenia. Zakotłowało się coś w ciemności, rozległ się krótki charkot, 163. Następnie głuche jęki, chrapanie, drugi kwik koński, jeszcze przeraźliwszy, po czym wszystko umilkło. Lwy. Panie wielki, lwy zabijać konie, szeptał Kali. Było coś tak okropnego w tym nocnym napadzie, w tej przemocy potworów i w tym nagłym morderstwie bezbronnych zwierząt, że Staś struchlał na chwilę i zapomniał o strzelbie. Na co zresztą przydałoby się strzelać wśród takiej ćmy? Chyba na to, by ci mordercy, jeśli światło i huk ich przestraszy, porzucili zabite już konie, a pognali za tymi które rozproszyły się i odleciały od obozowiska tak daleko, jak na spętanych nogach mogły odlecieć. Stasia przeszły ciarki na myśl, co by się stało, gdyby byli pozostali na dole. Przytulona do niego Nel gotała tak, jakby już chwycił ją pierwszy atak febry, ale drzewo zabezpieczało ich przynajmniej od napadu. Kali ocalił im po prostu życie. Była to jednak straszna noc, najstraszniejsza w całej podróży. Siedzieli jak zmokłe ptaki na gałęzi, nasłuchując, co się dzieje na dole. A tam przez jakiś czas trwało głębokie milczenie, lecz niebawem ozwały się pomruki, odgłos jakby chłeptania, smokanie oddzieranych kawałów mięsa oraz chrapliwy oddech i postękiwanie potworów. Woni surowizny i krwi doszła aż do drzewa, gdy lwy ucztowały nie więcej niż o dwadzieścia kroków od zeriby. I ucztowały tak długo że Stasia porwała w końcu złość. Chwycił strzelby i wypalił w kierunku odgłosów. Ale odpowiedział mu tylko urywany, gniewliwy ryk, po czym rozległ się trzask gruchotanych w potężnych szczękach kości. W głębi połyskiwały błękitno i czerwono oczy hien i szakali czekających na swoją kolej. I tak upływały długie godziny nocy.